Witam na tarotowych wariacjach, tym razem koziorożce. Czytanie ogólne, nie wszystko z wszystkimi musi rezonować. Bierzcie dla siebie to, co potrzebujecie. Każdy wie, w jakiej sytuacji się znajduje. Resztę zostawcie dla kogoś innego, to nie są czytania prywatne. Sprawdzajcie swoje znaki ascendentalne oczywiście, powtarzam jak mantrę. Swój znak wedyjski, przeciwstawny do słonecznego. Nawet jeśli macie ochotę, sprawdzajcie wszystkie znaki, bo energia fiurga różnie. W zależności jaki miesiąc, dla jakiego znaku różnie rezonuje i czasem nawet nie bierzecie pod uwagę, nie macie świadomości tego, jaki znak może z Wami rezonować, gdzie wcześniej nawet nie braliście go pod uwagę. Więc jeśli ktoś ma czas i ochotę, jak najbardziej zapraszam. Natomiast tak jeszcze raz powtarzam, nie wszystko z wszystkimi musi rezonować. Czasem jest tak, że po prostu powinniśmy usłyszeć jedno, jedyne zdanie, które będzie okazywało się zdaniem kluczowym. Każdy mniej więcej wie, w jakiej sytuacji się znajduje, jak sytuacja jego się przedstawia i wygląda, jak może się przedstawiać. Karty nie są wyrocznią, oczywiście nie musicie się sugerować tylko i wyłącznie kartami. Karty pokazują ewentualnie drogę, jaka pokazuje się dla danego znaku i to jest Wasz wybór, czy ją wybierzecie, czy nie. Każdy wybiera swoją drogę, którą ma zamiar pójść i na pewno dojdzie w to miejsce, gdzie ma dojść, z człowiekiem, z którym powinien dojść albo z którym rzeczywiście w jakimś momencie swojego życia powinien się spotkać i z nim zostać. Krótkie czytanie na miłość dla koziorożca, co ewentualnie powinien się dowiedzieć, na co zwrócić uwagę koziorożec w miłości. Co dla koziorożca przychodzi, się zbliża. Uch, szaleję. Och, jejku, jejku. Karty proszę. O, szalejemy. Karty proszę pokażcie, powiedzcie mi w imię Najwyższego Dobra. Co dla koziorożca? Co dla koziorożca ewentualnie miłości? Na co koziorożec powinien zwrócić uwagę? Sorki kochani, ale mam troszeczkę problem z nadgarstkiem, więc słabo mi się tasuje.
Karty proszę pokażcie. Powiedzcie w imię najwyższego dobra. Co dla koziorożca? Co dla koziorożca w miłości? Od 14 marca do 31 marca. Karta zapowiadająca. Wyrocznia siedmiu energii. Poproszę jedną kartę dla koziorożca. Jedną kartę dla koziorożca. O kurczę. Wielka i wspaniała miłość. Co dla koziorożca? Koziorożec zraniony po jakiejś sytuacji. Sięga do przeszłości jeszcze. Tylko wiecie co? Pokazał mi się... No właśnie. Koziorożec może mieć wybór. Koziorożec może mieć wybór. Pokazuje mi się królowa buław i pokazuje mi się cesarzowa. Cesarzowa to jest stała partnerka, albo inaczej. Jeśli jest single, to koziorożec ma tutaj jak gdyby wybór pomiędzy kimś, kto go bardzo podnieca, kto go jak gdyby Królowa buław stawia na siebie. Królowa buław wie, czego chce. Królowa buław przyciąga uwagę płci przeciwnej. Królowa buław jak gdyby dąży do obranego swojego celu. Czasami nawet po trupach, aczkolwiek nie zawsze. I to jest ktoś taki bardzo charyzmatyczny, bardzo wyróżniający się, zwracający na siebie uwagę, o tak. Natomiast siódemka monet przy cesarzowej. Wiecie co? Koziorożec może mieć dwie osoby do wyboru, właśnie taką królową buław i kogoś, kto ewentualnie za jakiś czas mógłby się stać tą cesarzową, czyli kimś, kto będzie jak gdyby u boku koziorożca. Cesarzowa tak naprawdę ma w sobie doświadczenie czterech królowych. Królowej buław, królowej mieczy, królowej kielichów i królowej monet, więc tak naprawdę ona jest jak gdyby przeszła te wszystkie etapy i ona tak naprawdę jest partnerką stałą, ona jest partnerką taką naprawdę na całe życie i znającą swoją wartość, bez względu na to, dla mnie cesarzowa pokazuje się w karcie troszeczkę takiej kobiety MacGyver. <laughs> I ja to zawsze będę powtarzała. Z racji tego, że cesarzowa, ona po prostu przeszła tyle w swoim życiu, jak gdyby zaliczyła każdy poziom, każdą tą królową, żeby stać się tą cesarzową. Czyli cesarzowa tak naprawdę to jest osoba płodna, również przyciągająca płeć przeciwną, stająca na, jak gdyby znajdująca się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, na odpowiednim stanowisku. Cesarzowa nie musi mieć wielkiego zasobu. Oczywiście jak gdyby cesarzowa ma już ten swój zasób taki materialny. Jak gdyby ona zrobi coś z niczego. Dlatego właśnie ja osobiście na nią mówię kobieta MacGyver.
Coś z niczego. To jest kobieta, która rzeczywiście ma doświadczenie, mądrość życiową, która nabyła ją przez jakiś tam dłuższy okres czasu, która tak naprawdę zasmakowała wszystkiego i w każdym aspekcie swojego życia, że tak powiem, jak gdyby potrafi się odnaleźć. To jest osoba płodna. Cesarzowa mówi też o dziecku. Więc koziorożce, jeśli jesteście w jakimś stałym związku, a inaczej, bo może być tutaj coś takiego, że jesteście w stałym związku i jak gdyby macie do wyboru tą cesarzową i kogoś, kto was w jakiś sposób przyciąga, kto jest taki bardzo zwracający na siebie uwagę, kto jest taki jak gdyby dążący do celu. Nie stoi tutaj ta królowa buław założonymi rękoma, ona po prostu cały czas działa, ona wypowiada głośno i wyraźnie, czego oczekuje. Ona nie da po prostu sobie, że tak powiem, wejść na głowę. I koziorożec może rzeczywiście się zastanawiać. Zastanawiać się nad tym, co ma zrobić, kogo ma wybrać. Karta rada jest wielka, wspaniała miłość. Więc koziorożec musi kierować, a przynajmniej powinien kierować się, jeśli będzie miał do wyboru. I oczywiście panowie odwracajcie sobie energię, bo tak to właśnie działa. Panie, odwracajcie energię, bo tutaj w zasadzie pokazały mi się dwie karty osobowe, jeśli chodzi o panie, ale jak gdyby możecie sobie odwracać to i przekładać to na panów. Czyli ktoś konkretny, cesarzowa, konkretna osoba, wiedząca również, czego chce. Natomiast jest to tak naprawdę matka, żona i kochanka dla swojego partnera, męża. Koziorożec może być zraniony i w takich stanach depresyjnych troszeczkę. I teraz tak, albo zastanawiać się, co ma zrobić, sięga do przeszłości, jest z tego tytułu poraniony, ma noce nieprzespane, obawy, co ma zrobić, bo sięga do przeszłości, zastanawia się, patrzy i rozpatruje wszystko zupełnie z innej perspektywy, natomiast rusza, natomiast działa. Nie będzie stał biernie. Koziorożec w pewnym momencie swojego życia stwierdza, że nie będzie stał biernie. Pokazuje się szóstka buław, więc odnosi sukces, ale odnosi sukces wtedy, kiedy ruszy i przemyśli pewne sytuacje, kiedy ruszy z miejsca, z tego wisielca, kiedy spojrzy na wszystko z innej perspektywy, czy osoba, z którą dzisiaj jest, ona rzeczywiście jest godna jak gdyby koziorożca uwagi.
Bo może być taka sytuacja, że jeśli chodzi o single, możecie jak gdyby poznać kogoś takiego i to już jest dla Was sukcesem, że macie przed oczyma jak gdyby wybór. Macie dwie osoby i tak naprawdę to od Was zależy, którą wybierzecie. Może być też sprawa tego typu, że po jakichś ciężkich relacjach patrzycie na wszystko z innej perspektywy, ruszacie do przodu, wiecie, czego chcecie, nie będziecie stali biernie. Tutaj już wystarczy w tym wisielcu postoju, sięgania do przeszłości, do tego, co było, do tej dziesiątki mieczy. Po tej dziesiątce mieczy jest tylko szansa na coś lepszego, jak gdyby się to pokazuje. Wychodzicie, ten cykl się kończy, a kolejny się zaczyna, więc wyruszacie. Szóstka buław mówi o zwycięstwie. Pokazuje się królowa buław. I teraz tak, koziorożce mogą być w takiej sytuacji, że pokazuje się albo już jakaś relacja, jakaś znajomość, która, że tak powiem, nie wiem, się rozwija i widzicie w tym kimś, kogoś, kto stawia na siebie, kto rzeczywiście wie, czego chce, kto mówi jasno i wyraźnie, klarownie, czego oczekuje od życia, od osoby, którą poznaje. I rzeczywiście Was, jak gdyby koziorożce, ta osoba tak bardzo przyciąga, że wiecie o tym, że ziarenko już zostało zasiane i to jest tylko kwestią czasu, aż ta królowa buław, którą poznaliście, stanie jak gdyby u waszego boku i okaże się waszą cesarzową, czyli matką, żoną i kochanką dla was, tak przysłowiową kochanką. Widzicie w tej kobiecie bardzo duży potencjał. Patrzycie w kierunku kogoś, kto was jak gdyby przyciąga. I oczywiście, panie, odwracajcie sobie energię. Królowej buław pokazuje się też i jak gdyby jak odwróconą energię bierzemy. Po prostu buławy to jest ogień, to jest działanie, to nie jest stanie w miejscu. Królowa buław, seksowna, namiętna, ponętna kobieta, naprawdę z taką charyzmą, gdzie nie da się przejść obok niej bez jak gdyby mrugnięcia okiem. Czujecie się na pozycji wygranej, bo macie świadomość tego, że kogoś takiego poznajecie, poznaliście, albo macie zamiar poznać, albo inaczej, za rogiem już ten ktoś stoi i czeka, tak naprawdę. Za przysłowiowym rogiem czeka już ten ktoś dla Was, kto okaże się właśnie kimś takim, Po tym waszym zastoju, po tym ciężkich waszych chwilach, po tym jak sięgaliście do przeszłości, po tym jak byliście w zawieszeniu, omijaliście, że tak powiem, spotkania z ludźmi, ze znajomymi, nie wychodziliście nigdzie, braliście wszystkie za i przeciw, czy ruszyć do przodu, czy nie ruszyć do przodu, czy jeszcze powinienem być singlem, czy nie. Natomiast wyruszacie do przodu i okazuje się, że to jest najlepsze, co mogliście zrobić, koziorożce, ruszając do przodu. Okazuje się to być dla Was jak gdyby wygrana w totolotka. Poznanie osoby, która rzeczywiście zwraca waszą, przyciąga Was, myślicie o niej, jesteście po prostu zafascynowani tym kimś i patrzycie cały czas w tym kierunku, w kierunku tego kogoś, koziorożce. Tak jak powiedziałam, opcja może być taka, że albo są dwie osoby do wyboru i zastanawiacie się, co macie zrobić. Albo może być taka sytuacja po prostu, że z tego zawieszenia, jak wychodzicie i już idziecie do przodu, jesteście na pozycji wygranej, poznajecie kogoś, kto Was przyciąga swoją aparycją, właśnie ta królowa buław. I wiecie o tym, zdajecie sobie z tego sprawę, że poznając tą królową buław, tak naprawdę, o której myślicie, która Was tak bardzo przyciąga, to jest to. To jest tylko kwestia czasu, aż okaże się moją wybranką już taką na dobre do końca życia. Kimś, kto będzie godny, aby stał przy mnie. Także koziorożce, powiem Wam, że czy to jeden rozkład, czy drugi, jakbym miała to tłumaczyć, jak najbardziej fajnie to rokuje. Jeśli natomiast miałabym powiedzieć coś o stałych związkach, to może być taka sytuacja, jak wcześniej wspomniałam, że koziorożec jest w związku i po prostu ma te dwie osoby do wyboru, więc każdy niech bierze dla siebie to, co potrzebuje. Tak jak mówię, to są czytania, to nie są czytania prywatne, to są czytania ogólne, więc jak gdybym mówię na różne sposoby te karty czytam, bo też je można przecież tak czytać, więc staram się przedstawiać kilka, że tak powiem, aspektów. Także bierzcie koziorożce dla siebie to, co potrzebujecie, a to, czego nie potrzebujecie, zostawcie dla kogoś innego. Nie wszystko z wszystkimi musi rezonować. Tak mi się to przedstawia i tak to mówię. Karta dopowiadająca. Wielka, wspaniała miłość. Więc być może poznajecie koziorożce kogoś, kto, tak jak wspomniałam, z czasem będzie waszą cesarzową.
przy której będziecie czuć się spełnieni, która rzeczywiście da Wam wszystko. Da Wam to, czego Wam brakuje, czego potrzebujecie tak naprawdę od związku. I czujecie, albo za chwilę będziecie czuć, że rzeczywiście ta relacja, która ma możliwość się rozwijania, ma możliwość się rozwijać, albo za chwilę będzie miała okazję nadarzyć się, napatoczyć, że tak powiem w cudzysłowie, taka osoba, która rzeczywiście Was będzie przyciągała i okaże się to wielką, prawdziwą miłością, wielkim spełnieniem. Tak jak byliście tutaj poranieni po jakiejś na przykład relacji, sięgaliście do przeszłości i byliście w takim zawieszeniu, myśleliście po prostu, że nic Was już w życiu porządnego i lepszego nie spotka. Traciliście jak gdyby nadzieję. Ta dziesiątka mieczy to jest stan depresyjny, ale Wy z tego stanu wychodzicie, wyruszacie do przodu, autentycznie ruszacie do przodu. Macie świadomość tego, że leżenie, kwiczenie i obwinianie się za wiele rzeczy albo sięganie do przeszłości w niczym Wam nie pomoże. To, co było, to było, to, co było, ale to już było i nie wróci więcej. Było fajnie, natomiast nikt mi tego, że tak powiem, nie odbierze tych wspomnień. Życie dalej idzie do przodu, więc my też powinniśmy pójść z tym nurtem jak gdyby tego życia do przodu, więc zamartwianie i bycie w dziesiątce mieczy nic nie da. To jest zamknięcie jednego etapu i rozpoczyna się kolejny etap. Więc jeśli wyjdziecie z tej dziesiątki mieczy i z tego sięgania do przeszłości, spojrzycie jeszcze raz na pewne sytuacje, jeszcze raz z innej perspektywy, że wszystko dzieje się po coś, jesteście w stanie ruszyć. I rzeczywiście po tej dziesiątce mieczy czeka Was już tylko szansa. A rzeczywiście pokazuje się w tej szóstce buław, jak gdyby Wasza wygrana. Wasz tak naprawdę tak zwany los na loterii. Poczujecie się, koziorożce mają możliwość poczuć się albo już się czujecie, jak gdyby tak naprawdę teraz wygrali życie. Ponieważ będą mieli przy sobie osobę, która rzeczywiście będzie spełniała ich oczekiwania. Będzie po prostu dla nich wszystkim. Tyle, koziorożce. Bierzcie dla siebie to, co potrzebujecie. Jeszcze raz gorąco pozdrawiam. Za wszystkie lajki, subskrypcje dziękuję. I do kolejnego czytanka. Trzymajcie się. Pa.